Po wieczne czasy będę chwalił Pana. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Po wieczne czasy będę chwalił Pana. Wysławiajcie razem ze mną Pana. Wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy u Pana, On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Po wieczne czasy będę chwalił Pana. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Po wieczne czasy będę chwalił Pana. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Po wieczne czasy będę chwalił Pana. Bójcie się Pana wszyscy, a, bójcie się Pana wszyscy Jego święci, gdyż bogobojni nie zaznają biedy. Bogacze zubożeli zaznali głodu. Szukającym Pana niczego nie zabraknie. Po wieczne czasy będę chwalił Pana. A, Alleluja, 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 Alleluja. Trwajcie w miłości mojej. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Alleluja, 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 Alleluja.